Krzysztof Kolany, analityk bankier kropka p l. Mijający tydzień obdarzył nas tyloma ciekawymi wykresami, że można było nimi e, nagrywać wykresy tygodnia przez kolejny miesiąc. Niemniej jednak coś trzeba było wybrać i wybór padł na w sumie historyczne wydarzenie, czyli pierwszą od dwa tysiące ósmego roku obniżkę stóp procentowych w rezerwie federalnej. F E D zgodnie z dość powszechnymi oczekiwaniami ściął stopę funduszy federalnych o dwadzieścia pięć punktów bazowych, chociaż niektórzy uczestnicy rynku oczekiwali cięcia aż o pięćdziesiąt punktów. Równocześnie też aż dwóch członków komitetu zagłosowało przeciwko tej obniżce, optując za utrzymaniem stóp na obecnym poziomie. F E D skapitulował przed żądaniami rynku po zaledwie siedmiu i pół miesiącach od ostatniej podwyżki stóp procentowych. Z tak gwałtowną i szybką woltą mieliśmy do czynienia ostatnio w roku dwutysięcznym, czy też wcześniej tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Sam przewodniczący Powell starał się studzić początkowo nastroje, że to początek nowego cyklu, mówiąc, że to tylko dostosowanie czy jednorazowa obniżka stóp w ramach trwającego cyklu podwyżek, ale chwilę później powiedział, że nie wyklucza, czy to nie jest początek nowego cyklu obniżek stóp procentowych. Rynek teraz zastanawia się, czy będziemy mieli do czynienia z nowym cyklem i powtórką z dość nieprzyjemnej sytuacji z roku dwutysięcznego, czy też dość łagodnym dla rynku, dla akcji scenariuszem z roku dziewięćdziesiątego piątego.